Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania przesłania, czyli tak naprawdę karty dnia tej energii na dzień 26 października 2020 roku. I teraz tak, wybieram kartę Tarota, wybieram kartę przesłań, tak jak zawsze to robię, i dzisiaj wybiorę jeszcze dodatkowo kartę taką, która podkreśli, na co zwrócić uwagę, czym się kierować, tak? Taka karta energii, karta korzystania z tego, tak? To są takie nowe karty, które teraz niedawno do mnie przyszły. Zobaczymy zatem, co te karty chcą wszystkim powiedzieć. Ale najpierw, słuchajcie, wybierzemy sobie kartę na dzień 26 października 2020 roku dla wszystkich. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest główna energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. I już Wam pokażę, moi drodzy, bo już widzę. Słuchajcie, więc jest to dzień i energia Króla Monet. Jest to dzień, w którym podsumowujecie swoje rezultaty pracy, dzień, w którym możecie cieszyć się wszystkim, co udało Wam się do tej pory zdobyć. Macie pewne posunięcia, spoczywacie na laurach. Być może spotkacie pewną osobę o dobrym sercu, o dobrych intencjach, osobę, która Wam bardzo dużo pomoże i pomaga, słuchajcie, tak? Jest to dzień z dobrymi zakończeniami ważnych spraw. Są to takie, tak jak powiedziałam, Wasze udane interesy, pewne zyskowne posunięcia, wygrana, słuchajcie, tak? Wygrana na tle Waszego zdobywania celu tak naprawdę. To, co chcecie, jest na wyciągnięcie Waszej ręki. Wy wiecie, że jest to dzień odbierania Waszej nagrody, zdobywania, słuchajcie, uzyskania poparcia, znalezienia drogi szczęścia, dobrobytu. W finansach karta mówi o awansie, o ogólnej dobrej sytuacji finansowej, o obracaniu tym pieniążkiem, tak? O cierpliwym, waszym cierpliwym, moi drodzy, dążeniu do zdobywania waszego celu. W uczuciach karta mówi o rozwoju, o spełnianiu się, tak? W tym uczuciu, o partnerstwie, słuchajcie, tak? Pamiętajcie, byście nie obawiali się długiego oczekiwania na szczęście, ponieważ być może, słuchajcie, okazać się to opłacalne, tak? Czasem dłuższe oczekiwanie na zdobywanie celu jest warte waszego poświęcenia, jest warte tego oczekiwania, jest warte waszego szczęścia. Macie w tym dniu praktyczne rzeczy, które zadzieją się w waszym życiu, przynoszą wam szczęście. Wyczujecie to szczęście, słuchajcie, tak? Macie pewną stabilizację, macie cierpliwość, macie silny charakter i nie boicie się tak naprawdę tej waszej ciężkiej pracy. Skupiacie się na tym, co chcecie zdobyć i to wszystko jest na wyciągnięcie ręki. W tym dniu macie szansę odebrać swoją nagrodę.
Odebrać swoje szczęście, odebrać to, co naprawdę chcecie. Jest to dzień fantastyczny na Wasze spełnienie, fantastyczny na podsumowanie tych rezultatów swojej pracy, na odbieranie fantastycznych nagród. Zobaczmy teraz, moi drodzy, co chcą powiedzieć karty. Dopowiedzieć tak naprawdę karty przesłań na dzień 26 października 2020 roku do głównej karty. Co chcą dopowiedzieć do głównej karty? Już Wam pokażę. Czekajcie. Oj, zabiorę tylko. Dobrze, a więc teraz tak, słuchajcie, jest to, ojejku, teraz, jest to dziecko, a dziecko Wam mówi o radości, o ciekawości, o śmiałości, o szczerości, tak? O dobroci, którą posiadacie, o radości z spełnienia, o tym, że łapiecie szczęście swoimi rękami, wybiegacie i zdobywacie swoje cele, odbieracie swoje szczęście. Być może dla niektórych to będzie właśnie początek nowego zdobywania swojego celu, nowego rozwoju, nowego szczęścia. Dla niektórych zaś będzie to złapanie tego, co chcieliście do tej pory, za czym ganialiście i jest to po prostu na wyciągnięcie ręki. Moi drodzy, fantastyczny dzień, fantastyczny dzień, dużo radości tutaj widzę, dużo śmiałości, dużo szczerości, dużo dobroci, dużo zadowolenia, dużo zabawy, po prostu ze szczęścia, tak? Ze szczęścia, które macie. A zobaczmy jeszcze teraz, co chcą powiedzieć te moje nowe karty, słuchajcie. Nowe karty na dzień 26 października dla wszystkich. Na co tak naprawdę jeszcze zwrócić należy uwagę, co dopowiedzieć, co te karty przesłań chcą powiedzieć dla wszystkich. A karty pokażcie. Pokażcie. Zobaczcie. Odkryj swoją odwagę. Moi drodzy, wkraczajcie na drogę szczęścia. Jest to dzień perfekcyjny na to, idealny na to, by zdobyć wasze zadowolenie, szczęście, harmonizację, by odebrać nagrodę, by wyciągnąć rękę do nowego, ewentualnie dla niektórych właśnie to jest jakiś nowy początek. Moi drodzy, odkrywajcie swoją odwagę, pozwólcie, by ta odwaga Was prowadziła do zdobywania zadowolenia, szczęścia, spełnienia i radości. Życzę Wam, moi drodzy, cudownego dnia. Pozdrawiam!